Dzień dobry. To już nasze czwarte spotkanie z moimi wierszami. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać jeden z moich wierszy, takich refleksyjnych, zatytułowany Bieszczady. Motto do tego wiersza wziąłem z jednego z wierszy Wisławy Szymborskiej. Taka myśl: umarłych wieczność dotąd trwa, dokąd pamięcią im się płaci. I oto ten wiersz. Długa, mozolna wędrówka zapomnianymi ścieżkami po bieszczadzkich lasach odkrywa przed nami swoje bolesne tajemnice. Drzewa i krzewy ukryły przed nieuważnym okiem nędzne resztki dawnej wsi, łemkowskiej czy ukraińskiej, to dziś bez znaczenia. Szeregi kwitnących rudbekii, tworzące żółte szpalery, pozwalają nam dostrzec resztki fundamentów chat, wokół których te kwiaty rosły. Wystarczy się zatrzymać i na chwilę zamknąć oczy, by czuć dym płynący z komina, usłyszeć szczekanie psów i skrzypienie starego żurawia. Zostawiamy wręcznie za so- wreszcie za sobą powojenny wyrzut sumienia, wieś zrównaną z ziemią, zdewastowany cmentarz, te miejsca niepamięci, na których nikt już nigdy nie zapali świeczki w dniu zmarłych. Posadziłem rudbekię u siebie, pod oknem, na wszelki wypadek. Choć tyle po mnie zostanie. Dziękuję i jak zwykle zapraszam Was do komentowania. Do usłyszenia za tydzień.